Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj mam dla Was zupełnie inny film w trochę innym kadrze, bo dzisiaj będę robiła tag mój zwierzęcy przyjaciel. Wspominałam już, że będę robić ten film przy okazji filmu 50 faktów o mnie, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to najpierw obejrzyjcie tutaj gdzieś nad kotem, wrzucę adnotację jak zwykle w opisie, a dopiero potem obejrzyjcie film z kotami. Więc dzisiaj mamy trochę w innym kadrze właśnie z tego powodu, żebyście mogli zobaczyć też koty, a nie tylko mnie. I przechodząc od razu do meritum sprawy, mam dwa koty. Jednego widzicie tutaj, drugi leży na balkonie, ale zaraz Wam go przyniosę, żeby pokazać. Najpierw zacznę od małego blabla, bo skoro kot na mnie leży, to przecież nie mogę się ruszyć, żeby pójść po drugiego. Przede wszystkim są to koty rasy Devon Rex, więc jeżeli nie wiecie, jaka to jest rasa, możecie sobie wyszukać w Google'ach albo na Wikipedii. Mam kotkę i kota, to akurat jest kotka i są w tym samym wieku, mimo że są z różnych hodowli. Jeżeli chcecie wiedzieć, z jakich hodowli pochodzą, to wrzucę oczywiście do opisu nazwy. Mają teraz chyba 3,5 roku. Pokaż się, kotko. To jest kotka i nazywa się Dorka. Naszym kotom w ogóle zostawiliśmy imiona z hodowli już, bo reagowały na swoje imię, więc stwierdziliśmy, że nie ma sensu przestawiać. I ona była u nas pierwsza, dopiero potem pojawił się drugi kot. Mimo że to są oba Devon Rexy, to Dorka ma dłuższe futro i bardziej gęste. I ona akurat waży jakieś 4 kilo, co na kota w ogóle nie jest dużo. I one potrafią jeździć <laughs> razem w jednym transporterze i wtedy ważą mniej więcej tyle, co taki przeciętny Brytyjczyk, albo nawet mniej. Ważą wtedy niecałe 7 kilo, a Brytyjczyk potrafi tak nawet do 10 ważyć. Niestety muszę zrzucić Dorkę, a w zasadzie zdjąć ją delikatnie jak księżniczkę i pokażę Wam drugiego kota, a potem jak już skończę blablablać i pokazywać koty na żywo, puszczę Wam materiał, który nagrałam wcześniej, jak sobie siedzą, jak sobie coś tam robią, pokażę Wam zbliżenia futerka i tak dalej, takie szczegóły. Jeszcze tylko, żeby zanim mi ucieknie, to to jest Dorka, żebyście ją zobaczyli. Uwielbiam ją za to, że ma jasny spód, w ogóle cały, w stylu jasny brzuszek, jasny pyszczek, jasny ogonek i jak sobie idzie, na przykład biegnie z podniesionym ogonkiem, to wygląda jak lemurek. I jeżeli jeszcze chodzi o charakter tych kotów, to akurat Devony, a przynajmniej te, które my mamy, są bardzo przyjazne i bardzo łagodne przede wszystkim. Nigdy mnie nie podrapała, nigdy nikogo nie podrapała, nigdy nie ugryzła, bo one po prostu jak twierdzą, że już nie chcą na tobie siedzieć albo już nie chcą robić to, co ty im <laughs> każesz robić, to wtedy po prostu sobie idą, tak jak ona przed chwilą poszła. A to jest drugi kot i nazywa się Drakul. Tak jak wspomniałam, był już tak nazwany z hodowli i on jest malutki, on waży jakieś 3 kilo, więc króliki potrafią <laughs> ważyć tyle co on. Jest strasznie chudziutki i mniejszy w ogóle też całościowo niż Dorka i dlatego wszyscy myślą, że on jest po prostu młodszy. On jest bardzo głupiutkim i bardzo przytulaśnym kotkiem. Dorka jest księżniczką, ale też ostatnio się więcej przytula.
A Drakul po prostu jest przylepą. Jak tylko go zawołasz, on przybiega i akurat on merda ogonem. Dorka nie merda, ale podobno taka cecha Devonów, że merdają ogonem jak pies, że się cieszą. Ale jest strasznie uroczy, bo właśnie wystarczy, że się go zawoła, on od razu przybiega i jeszcze gada do ciebie, że miau, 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 miau. Więc jest takim bardzo milusińskim kotkiem i bardzo dużo mruczy i bardzo głośno mruczy. I też jak przychodzą ludzie, to on pierwszy, odważny przychodzi i sprawdza, kto przyszedł i czy jest bezpiecznie. Zobaczycie potem też koty w sweterkach. To taka ciekawostka, że zrobiłam naszym kotom sweterki, bo jak jeszcze mieszkaliśmy w dużym domu, w którym było dosyć zimno w zimę, bo bardzo trudno jest to ogrzać. Jak było za zimno dla nich, to po prostu one chorowały często, kichały i miały katar, więc po prostu zrobiłam im sweterki, żeby było im cieplej. I teraz jak były chłodniejsze dni, też im zakładałam te sweterki, więc będziecie mogli potem zobaczyć. A w ogóle brzuszek on ma taki jak małe dziecko z Afryki, bo jest taki grubiutki, wypchany. Zaraz wam pokażę, o ile się da, bo on nie lubi być trzymany. Więc ten brzunia ma taki łysolowaty i taki wypukły, jak się dotyka po tym brzuszku, to jest tak, o, masz brzuszek jak dziecko z Afryki. Więc teraz już odeszły ode mnie dwa koty i to chyba znak, że czas rozpocząć materiały dodatkowe.
Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość i dowiedzieliście się co nieco więcej o moich kotach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to wrzucajcie w komentarze, jak zwykle czytam i jak zwykle odpisuję. Jeszcze bardzo mnie ciekawi, co myślicie o tym tle, bo mam je pierwszy raz, ale zastanawiam się, czy się Wam podoba i czy nie robić na przykład co jakiś czas filmu właśnie z takim tłem, bo szczerze Wam powiem, że jest tutaj <laughs> dla mnie o wiele wygodniej niż siedząc na krześle przy stoliku OE. Bo tutaj jest tak, jestem na swojej kanapie, jest tak luzacko, mogę się oprzeć, albo nie, bo wtedy wyjdę z fokusa. Jeżeli Wam się podoba to tło, to oczywiście mogę robić filmy z tym tłem na przykład zamiast tamtego, ale w tym tle na przykład nie widać tych słodkich listków, ale za to mam poduszkę królika. Nie pytajcie się, skąd ją mam, bo nie mam pojęcia, skąd ją mam. Ona ma trylion lat i po prostu jest moją ulubioną poduszką i jedyną maskotką, którą teraz posiadam, jeżeli to w ogóle można nazwać maskotką, ja to traktuję jak poduszkę. Dobra, więc koniec bla. Pamiętajcie, że możecie mnie subskrybować, jeżeli strzelicie tutaj subskrypcję na górze i możecie też przejść do kolejnego filmu. Tutaj chyba umieszczę 50 faktów o mnie, więc przejdźcie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. No i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie, jak zwykle trzymajcie się ciepło, pa pa!